Excuse me. Dzień dobry, kochani! Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Dzisiaj do szkoły, jutro do szkoły, później pierwszego listopada, czyli yy, Dzień Wszystkich Świętych. Idziemy na grob. Pamiętajmy o tym, żeby odwiedzić swoją rodzinę. Poza tym, no nie tylko w tym dniu, ale starajmy się odwiedzać jak najczęściej. Dobra, mniejsza już z tym, już odchodzimy od tematu. Każdy wie, że jest święto. Ojeny, chodź no tu kitulka, chodź no tu kitulka, przywitaj się tutaj proszę bardzo z widzami. Piękności, piękności, proszę, możesz już iść, możesz już iść, bo ja będę tutaj prezentować. Troszeczkę Rubiś tutaj nam naprzeszkadzał, o zobaczcie, nadal siedzi, tak? Nadal siedzi malinek. E, razem z Ruby pokażemy Wam nowości od firmy Made in Lab, bo wyszło naprawdę sporo nowych zapachów, w tym aż dwadzieścia damskich. Więc nie przedłużajmy, ja puszczam tej Ruby i opowiem Wam co nieco właśnie o tych zapachach. Kto jest ciekawy, no to zostańcie ze mną. Muszę ustawić sobie w ten sposób telefon, ponieważ mnie tutaj z tej strony prześwietla, chociaż jest mm, fajnie tam wygląda, no ale cóż, e, takie życie. Słuchajcie, jedziemy szybko e, z firmą Made in Lab. Są nowości, aż dwadzieścia damskich zapachów. E, zaraz Wam pokażę, które ja sobie wybrałam. Mam pięć, dwa dla mnie, dwa dla Dawida i jeden dla nas, czyli unisex, który możemy używać my i faceci. Nagrywam to już drugi raz, ale wiecie co, rozgadałam się prawie na dziesięć minut. Muszę troszeczkę to wszystko skrócić i, yy, i tak. Mój ulubiony jest to sto trzydzieści pięć numerek. Kochani, yy, tutaj Wam powiem, jakie ma głowy, jakie ma nuty zapachowe. Malina, gruszka, róża, kokos, makaronik. Wow, co? Fajnie brzmi i czuć tą słodkość. Yy, oraz piżmo. Przepiękny zapach, psikam się nim codziennie, odkąd je dostałam. Nie, przepraszam, no bo jeszcze testowałam y, te dwa inne, ale te skradły moje serce. sto trzydzieści pięć. Jest to inspiracja perfum Ariany Grande. Słyszałam, że są przepiękne jej perfumy. Y, no i ja się właśnie zakochałam w tych y, inspiracjach. Więc tak, sto trzydzieści pięć, mój ulubiony. Tutaj mamy sto trzydzieści osiem, słuchajcie, to jest też orientalny, a orientalny zawsze moje y, serce kradną. Ja uwielbiam orientalne perfumy. Tutaj mamy rum, miód, bergamotka, mandarynka, orchidea, jaśmin. No po prostu yy, mhm, super. I jest też tutaj wanilia, którą ja kocham w perfumach. Otworzę Wam te perfumy, bo może ktoś jest tutaj nowy, nie widział yy, nigdy tych perfum. Zobaczcie, jest to bardzo minimalistyczna yy, Bardzo minimalistyczny flakonik, buteleczka, która mi się zresztą bardzo podoba, ale nie liczy się butelka, liczy się jej wnętrze. Zapachy są w nich obłędne, mamy aż sto mililitrów. No i teraz przy okazji Wam powiem, że trwa największa promocja w tym roku, czyli w listopadzie trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt za sto mililitrów, więc lećcie na stronę, kupujcie, róbcie sobie zapasy. Słuchajcie, to jest świetny pomysł na prezent moim zdaniem, e, więc no, warto się zaopatrzyć już teraz, jak trwa promocja, a w grudniu będziecie mogli obdarować swoje najbliższe osoby. Więc sto trzydzieści pięć i sto trzydzieści osiem są to moje perfumy. Teraz lecimy do Dawida, czekajcie, sięgnę sobie tutaj na szybciutko. Mamy sto czterdzieści siedem i sto czterdzieści sześć. Przepiękny, jeżeli ktoś kupował już z mojego polecenia perfumy męskie, to myślę, że te też Wam się spodobają. No i męska buteleczka wygląda tak. Tutaj ma po prostu taki mm, inny, inny nadruk, ale tak, bardzo, bardzo ładne. Oczywiście, ej! Przybliżę Wam, żebyście mogli sobie zrobić screena, jakbyście chcieli obdarować kogoś bliskiego. No i tutaj teraz stoicie, poczekajcie chwilkę, bo tutaj podpieram sobie tymi ostatnimi perfumami, muszę wymienić. Czyli są to sto czterdzieści dziewięć, możemy my kobitki je używać, mogą nasi faceci, możemy sobie kupić je na współę. No naprawdę rewelacja. No i słuchajcie teraz tych nut zapachowych na szybciutko. Brzoskwinia, pomarańcza, kardamon, jaśmin, paczula, wanilia. Wow, i to też są właśnie z tej serii orientalnych, bo tutaj mamy na każdym, zobaczcie, na każdej, na każdym opakowaniu mamy zaznaczone. Tutaj akurat są kwiatowe, a tak wyglądają te kwiatowo-orientalne, nie, owocowo-orientalne. Więc sto czterdzieści dziewięć, poczekaj, no nie wolno mi tutaj. sto czterdzieści dziewięć, przepiękny też zapach, naprawdę bardzo mi się podoba. Już się też nimi psikałam, trwałość rewelacja, zapach rewelacja. Czego chcieć więcej. A żeby nie być gołosłowną, to na szybko Wam pokażę jeszcze moje wcześniejsze jakby zamówienia, wcześniejsze perfumy, jak one wyglądają, jak są zużyte. Proszę bardzo, numerek dwadzieścia pięć, przepiękny, już końcóweczka. I tutaj numerek siedemnaście, też już na wykończeniu. O, zobaczcie, sto mililitrów, duża buteleczka, fajne, wydajne, pięknie pachnące, pięknie utrzymają, utrzymujące się na ciele. No naprawdę Wam z całego serca polecam. Wchodźcie na stronkę, lukajcie sobie i życzę Wam udanych zakupów. Zobaczcie na mojego towarzysza. Mój towarzysz, mój towarzysz do nagrywania. O, też wąchała. O, zobaczcie. Tak? Ruby też poleca. Made in Lab. <laughs> Więc tak, pogodę mamy po prostu obłędną. Niedziela była przepiękna, dzisiaj poniedziałek, aż chce się żyć. Słuchajcie, wyspałam się, chociaż Ruby nadal mi dokucza, nadal mnie budzi. Mówi, stara wstawaj, nie ma spania, jest zabawa. Podgryza mnie, wiecie, łapką mnie tam mm, tyka. No, dzieje się, dzieje. <laughs> Czasami nocy są mniej przespane, czasami bardziej, ale ja to wszystko rozumiem. To jest mały kociak, on chce się bawić, już mu się nudzi, wiecie, wyspał się, no to mówi wstawaj, czas na zabawę. Muszę sobie tutaj perfumy moje ułożyć, bo ja mam wszystkie tutaj w salonie. Jak wychodzę, to wiecie, idę, patrzę sobie, który dzisiaj tutaj użyć. Naprawdę, jak mam taki spory wybór, to o, jeszcze tutaj mam, zobaczcie, sto dwadzieścia cztery jest też już na wykończeniu. Ojejku, i bardzo lubię jeszcze te dziewięćdziesiąt sześć, też już są na wykończeniu, więc mówi samo za siebie, że używam, że lubię i dlatego Wam je oczywiście polecam. Bo czemu by nie, czemu by się nie podzielić takim, takim, wiecie co, taką informacją, że fajne inspiracje są u nas na rynku i nie trzeba wydawać miliona, żeby mieć, wiecie, mm, piękny zapach, o który ludzie będą pytać na ulicy. Ty, słuchaj, skąd masz ten fajny zapach? <laughs> Jak się on nazywa? No, a wtedy Wy polecacie za trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt e, przepiękne perfumy. Ale się rozgadałam, wiecie co, jak nie ma nikogo w domu, oj, czekajcie, nie ma nikogo w domu, a wszyscy siedzieli, znaczy Dawid siedział też przez tydzień w domu, bo troszeczkę gorzej się czuł, to teraz jest tak, tak cicho, więc muszę sobie z kimś pogadać i to właśnie jesteście Wy. Dzisiaj na obiad robię karkówkę, wyciągnęłam ją, rozmraża się, mam nadzieję, że szybko yy, to się stanie. I słuchajcie, widziałam yy, u jednej z youtuberek, jejku, wypadło mi imię z głowy. Boże, no nie przypomnę sobie. Robiła po prostu z tego przepisu na, na zupę cebulową, ale robiła właśnie karkówkę i z tej zupy cebulowej jakby zrobiła sos, zalewając tą karkówkę i do piekarnika. Więc ja to dzisiaj zrobię. Kupiłam dwa papierki, może jeden zużyję, bo nie mam aż tak dużo karkówki. E, o Karolina, o Karoliny, dobrze chyba mówię, o Karoliny. Chyba tak. E, no. I robiła właśnie na urodzinki do swojej przecudownej córeczki, w ogóle ona jest przekochana. E, taka słodziutka, taka mądra, fajna dziewczynka. E, w ogóle Karolina też jest taka babka, po prostu taka babka, że aż chce się ją oglądać. Fajna, taka wiecie co, naturalna, normalna. E, uwielbiam, uwielbiam sobie włączyć ich vlogi. Karolina chyba nagrywa codziennie, więc słuchajcie, czemu by nie, podlinkuję jej e, tutaj. Podlinkuję jej kanał, możecie sobie zerknąć, podzielę się fajnym po prostu naturalnym kanałem, bo wiem, że Wy sobie to bardzo, bardzo cenicie i lubicie takie, takie vlogi. Dobra, wszystko już tutaj ogarnięte. Mam nadzieję, że szybko się mięso rozmrozi i będziemy razem gotować. Po chłopców pojadę trzynasta trzydzieści, mimo tego, że Ignaś kończy jedenasta trzydzieści. Niech sobie posiedzi na świetlicy, on bardzo to lubi i pojadę raz i nie będę traciła paliwa, bo Stasiu kończy trzynasta trzydzieści, a jutro idę do pracy. Jutro idę do pracy, więc no dzisiaj trzeba troszeczkę wykorzystać ten dzień na ogarnianie, na sprzątanie, wiecie, no takie sprawy, bo jak się wraca z pracy, to później jest jeszcze montowanie, jest wstawianie, są inne rzeczy i już nie ma tak y, czasu na takie domowe rzeczy. A kto tutaj? Wiecie co, ja sobie montuję na bieżąco vloga, więc co nagram, to montuję. No i przyszła do mnie Ruby i tutaj mi towarzyszy. Wygrzewasz się na słoneczku, tak? Dzisiaj taka piękna pogoda, to Ruby się wygrzewa. Mhm. Urosłam troszeczkę, minimalnie, ale urosłam, powiedz. Coraz większa kocica jestem, tak? O, przysypia. Przysypia sobie, tak? To dobranoc. Halo, czy ktoś mi chciał tutaj wypić moją kawę? Ruby? Ci, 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 ci. Rubinkuś, ojejku, jaki pysior. Jen, zjadłabym cię. Nie wiem, to jest takie dziwne, jak dużo ludzi ma tak, że jak patrzy na zwierzęta, to by je normalnie tak... Jeżeli ktoś teraz spyta, czy dobrze się czuję po tym ostatnim nagraniu, to tak dobrze. Po prostu zwierzęta we mnie wzbudzają takie, wiecie co, no żeby się je wyściskało, wyprzytulało, wycałowało, że szok. Ferbuś nie chce się tak przytulać. Wiecie co, króliczki są takie, że one nie lubią być noszone na rączkach. Znów zdrabniam. Nie lubią być noszone na, ręka, na rękach. Ehm, jak coś to pogłaskać je, tak wiecie. No, a tutaj Ruby jest taka, że można ją wziąć na ręce i w ogóle, i przytulić, i, i w ogóle. I spać sobie z nią, tak? Bo Zarka to też tak nie lubi. Znaczy, lubi trochę poprzytulać się, wyściskać, ale zaraz, ła, ła, wiecie co, i pyszczkiem, i już, i już mnie podgryza. Poza tym Zara jest teraz na dworze, dlatego Ruby jest tutaj na dole, ale Zarkę wypuściłam dosłownie jakieś, nie wiem, jakąś godzinkę temu, pół godziny temu, bo siedziała tak to sobie w domu, tak? Teraz twój czas trochę na dole posiedzieć. No, wymieniają się, poza tym Zara też musi się wybiegać, posiedzieć sobie troszeczkę na, na dworze. Patrzcie. O, proszę bardzo, dowód, że mnie zjada. To dlaczego ja bym mogła, nie, ten, nie mogła cię zjeść, co? Też mogłabym podgryźć trochę ucho na przykład. <laughs> Nie, dobra, nie gadam, pomyślcie, że jestem jakaś, wiecie co, ześwirowana. No ale taka jestem. Hejka, hejka, kilka dni później, bo nagrywałam jeszcze jeden filmik, no i musimy skończyć ten, który pojawi się właśnie trzeciego listopada. Słuchajcie, byłam ostatnio w Pepco, kiedy to było? trzydziestego pierwszego i kupiłam jeszcze jedną tą y, świeczuszkę, zanim nie zrobię swoich i w ogóle, bo muszę tam pozamawiać mnóstwo rzeczy, wiecie, słoiki, woski i te sprawy, żeby wykonać, no to chciałam, żeby coś się jednak w domu paliło, bo to jest taki fajny klimat, taki, wiecie, jesienno-zimowy, po prostu świece dodają takiego klimaciku i mogę Wam mm, polecić tą jabłkowo-cynamonową z z Pepco. Kosztuje sześć złotych. No tu wiadomo jest para, mm, parafina, dobrze mówię, tak, parafina. U mnie są y, naturalne, sojowe woski, no ale raz na jakiś czas jak sobie taką odpalimy, nic się nie stanie, więc kupiłam sobie, żeby, wiecie, już móc odpalać, zanim nie zrobię swojej. Myślę, że postawię na mleko i cukier albo na czekoladę, żeby już tak troszeczkę świąteczniej było. Zobaczcie, bo nie wiem, czy oglądaliście haul zakupowy z Shein, ale wybrałam sobie takie kapcie fajne. Wzięłam rozmiar większy, bo tak było napisane, ale chyba spokojnie mogłam wziąć ten trzydzieści sześć. Może wtedy tutaj był troszeczkę ciaśniejszy. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale są na takim, na takiej, na czym? Na grubej podeszwie. Naprawdę fajne, milutkie. Więc tak. No i rajtuzy też są te takie y, ocieplane, też z Shein. W ogóle Ruby dzisiaj pojechała do Zuzi. Zuzia chciała ją wziąć sobie na kilka godzinek, bo Zuzi zawsze się marzy, znaczy od jakiegoś czasu się marzy kotek, no ale mamy jeszcze Lejdusie, mama kota nie chce. No i wiecie, więc dałam jej na kilka godzinek, żeby sobie tam z nią posiedziała. Ruby już zna Zuzię, bo była u nas kilka razy, więc wiecie, czuje się pewnie tam bezpieczna. Eee, no więc taka informacja, a ja chcę się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie o fajnej promocji na Made in Lab, a mi, a mi, a my widzimy się już niedługo. Buziaki, pa!